Hello everyone, tu Flipinski.
O Jezu, coś z YouTube'a mi się puściło, ja je.
Wyłącz, szybko, dobra, ja zaczynam. Hello everyone, tu Flipinski, witam was w kolejnym odcinku z Zagrajmy League of Legends. Dzisiaj gramy sobie Arama z widzami, to jest ninja nagranie, oni oczywiście o tym nie wiedzą. I ze mną jest Dayuki. Oraz tam...
A ty nie grałeś przypadkiem już Vladem na Aramie?
A widzisz przypadek? Pewnie wtedy przegrałem, <laughs> więc trzeba się zemścić.
A, no tak.
Dobra, już raz cisnął, że przegraliśmy. Tutaj mamy jeszcze...
Ja bym zaczął z czymś Jolo.
O nie! Captain Ci, Onioni. Choten Fiddle. Czote ciasteczka.
Dobra, idę w to wszystko.
<laughs> Strzelam żenadę.
I w Jolo.
Dobra, wezmę sobie wszystko. Ja nawet nie kupuję, zobaczcie, to jest sekretna technika, nie wydaję całego golda. I tak będę się kampić.
Aha, rozumiem.
Tylko będę miał szybciej jakiegoś Rabadona.
Ja nie mam porosta.
W ogóle ja sobie potańczę. O nie, i zaczyna się. Dajuki, nie masz darmowego skina <laughs> do Teemo. Dobra, idę ich klepać. Boom! Ej, zobaczmy tak teamy. Ała, ała. Nie.
Ardem ready.
Don't focus. No focus me. Ale tons of harass. Rzucę raz na jakiś czas jakiegoś skilla.
Aha.
Dobra, co oni mają? Tutaj Ashka silna, Garen słabo, jako postać oczywiście, nie? Sejuani taka średniawa tutaj jest. Ahri i Tristana, Ahri i Tristana OP.
Czy ja wiem, jak Sejuani powiedziałem to na P?
No to jedno mocne wejście. O, ktoś tu bił First Blooda. To jest takie, wiesz, no Sejuani jest tutaj średniawa, nie jest jakaś taka OP. Ale jak raz wbije, to boli.
Dobrze.
A mamy Vlada, Teemo, o... My mamy, oba teamy są w miarę okej, ale oni mają tanków. Wbrew pozorom to tanki tutaj potrafią wygrać, nie? Nie wiem, czy grałeś z nami, ale był jakiś taki strasznie tankowaty Karim, wszystkich ścigał i kurczę dużo robił tak naprawdę. Mimo, że nie mają czasem przeciwnicy połku, ale jak się będą klepać, rozrobią po tanka, to naprawdę boli.
No.
A! Tak świetne w ogóle.
Ta, TB, proszę państwa, to jest.
Szalone. Szalone akcje. Ej, zrobię się Vladem pod 100%.
Hardkorowy chłopak.
Fragi dla Timusia.
Albo nie napiszę.
Widać, że brązy.
<laughs>
To nie Infi.
To jest Raizo, a nie Raize, sorry. No właśnie.
Raizo?
<laughs> Tak.
Czemu?
A bo tak sobie wymyślił chłopak.
Dobra, ser. Aha, a ja myślałem, że nieważne.
No. <laughs> Nie no, stwierdziłem, że zrobię się pod Vladimira full spellvamp. Mam nadzieję, że uda.
No, 10 itemów.
To jest nowa generacja.
<laughs> No nie. Bez sensu.
Dlaczego? To będzie naprawdę dobre, śmiesz się. A potem będę się healować za całe full HP.
Zobaczę, ja jeszcze zobaczę. A ja chcę już grzybkować.
Bum, kałuża.
Bukać.
<laughs> Ale serdeczny czy nie?
No i jaki? No nie wiem. Dawaj!
A tam Aszka sobie strzela w nas. Tak. No, mam
A, umrzyj! Au.
zero fokusu Aszki. O, ten wreszcie. O nie, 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 nie.
Aha.
O, dobrze, że Tristana jest pod AD, bo już bym nie żył.
Szagej.
Ale wtedy... Nie, wtedy mieliby całkiem zbalansowany team nadal. Tristana mogła się zbudować pod AP, to byłoby masakra.
Nie!
O, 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 o. Lol, żyjesz.
Ahaha.
<laughs>
A teraz tutaj biorę. Czemu tej apteczki? Oj.
George! Gruby Garen, gruby Garen.
Charge! W ogóle głupio, bo teraz Garen nie będzie darmordy Demacja.
No, ale jak widziałem, to ma takie fajne efekty, jeśli kogoś zabije z tego ulta. O, szczyt.
Nie!
Przecież na pół mapy jest ten taki efekt, takiego super walnięcia.
No wiem, wiem.
Nie wiem, czy to też od skina zależy.
Nie, no normalny też tak ma.
Tak, no to, ale to kosmicznie wygląda, jak dobije. Ła, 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 nie, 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 nie.
Nie, nie.
Dobra.
Aha.
<laughs> Nie mamy za dużo HP. Ale Jolo wbijamy.
Jola.
Dam te baity. Aaaa!
Nie.
Nie damy się. LOL, Jolo Fiddle.
Co ten fidelstick?
Co ten Fiddlesticks?
Fidelstick na plecach.
Kurde, oni są teraz też na takim hardcore'owym low.
A, kałuża. Ha!
<laughs>
Ha, ha, ha.
Mushroom, mushroom.
LOL. Fiddle OP jest na tą mapę. Jeszcze jak złóż wotę, to w ogóle będzie miedzie.
No, ja złożę wotę.
<laughs>
W ogóle kiedy będzie ten resetelo?
A wiesz co, nie wiem dokładnie.
Nie. Dobra.
Ciekawe, czy będzie znowu taki pre-sezon.
Nie. No tak, tak.
Bo ten pre-season strasznie długo trwa zazwyczaj. Bo to będzie od listopada pewnie do stycznia.
Do stycznia albo grudnia. No.
Pewnie do stycznia. Auć, auć, auć. Trollololo.
I've got a head. Jeb, jeb.
Oraz zabiję ich. Lol. Jakie uniki fartowne. Wonderful. Ała.
The fuck.
Lol.
A.
<laughs> To that Talon, so lucky. O! Jakiś prawilny Phil złożył już wotę.
Proszę bardzo, jakie zrobili.
O! Demacja.
Dimacja!
Boom. Boom od Branda. LOL. <laughs> Hardkorowo.
Worth it!
Zjadłem ci tą apteczkę. <laughs>
Prawda?
Ale to przypadkiem.
Tak, przypadek ten sam.
No serio. Ale mam pieniążków.
Je.
Nie no,
Ja pierdolę.
jak ja się wrócę, to kupię sobie tyle spellvampa, że oni się po prostu zesrają.
Nie.
Moim skromnym zdaniem. Talon, ty dał, nie?
<laughs>
<laughs>
Talon ma kurwę i balon.
Kurde, nie wiem, czy paść, czy nie padać.
A, nie wiem, co chcę zrobić.
Poleciała. Bić się, zdajwować, zabić wszystkich.
Dobra. Auć, auć. No to dive.
Siema.
A taki Jolo, mogę paść już nawet.
Padnij.
Jest, mam fraga!
No to pięknie. Dobra, ja muszę kupić sobie wreszcie jakiegoś spellvampa. Czyli kupimy sobie trochę tego, trochę tamtego. A, chrzanić buty. No co komu buty?
Cześć, co tam pisze?
A, dobra. Haha! A, i dobra, zaraz będzie flame. Flame za 3, 2, 1.
Dlaczego?
Tak, gówno.
Okej. Lipin?
Weźcie, wyjdźcie, bo my nagrywamy.
Tak. I tak to jest, jak wszyscy znają to hasło.
Tak to jest właśnie, dlatego zmieniam po raz tysięczny. Lol.
Dajesz za łatwe hasło i tyle.
Ale dobra, już się zaczyna spellvamp. Jakiś konkretny, <laughs> full HP.
Aha!
Ej, wbrew pozorom to jest tak OP technika, szczególnie może nie Vladem, ale jak grasz Mordekaiserem na Aramie, no to stary.
Mordekaiser.
To jest, jesteś wtedy takim numero uno.
No, on zawsze jest.
Jak nie dostaniesz CCK, to po prostu bijesz się w nieskończoność.
Szczególnie w dżungli.
No, ej.
O tak.
Bo będzie niedługo mój tajny odcinek, tylko nie wiem, czy Troll Fiction, czy poważny odcinek.
No, ja tam bym poszedł z nim na rankeda, nie wiem jak...
No właśnie, kurczę, nie wiem, wiesz? Bo on naprawdę jest dobry.
<laughs> Najlepszy!
Ej, <laughs> ale 100% win ratio mam nim.
Farmi się do 30 minuty, wchodzi i pada. Tak?
Zawsze nim wygrywamy. Zawsze nim kieruję.
Ale nie grasz w dżungli.
O shit. Jakiś dzik się wbił. Boom.
Timo!
Przeciwnicy nie wiedzą, co się dzieje. Boom, spell vamp. Lol.
Moje grzybni.
Chodź tu, Ari. Chodźcie do mnie, a.
Aha, chodź tutaj.
<laughs> Lol. A! Ładnie, what, przeżyjesz to? Atakuj, daję ci spell vamp.
Nie.
A.
Tak, daj mi spellvampa.
No, mam wotę. <laughs> Phil też. Jakbyś walnął jakieś kół, to może byś przeżył. To jest nowa generacja. O ty dziku niedobry, zostaw tego grzyba.
<laughs>
Auć, auć, auć. Dobra, za dużo...
Co to? Ty masz spell, aha.
Troszeczkę za dużo stunów i silence'ów, ale tylko trochę. Dobra, ale to było zamierzone.
On no CC. No, dokładnie.
GG. Jak zobaczymy, ile mam spellvampa, jak podejdę do chwili. Ach, nie wziąłem jeszcze masterek takich pod spellvamp, mogłem dla trolla.
A.
I runy. Mam jedną runę.
Wytyfy ten
Mam jedną runę pod spellvamp. Myślałem, że będzie fajna na Mundo, więc sobie kupiłem.
Aha!
Okazuje się gówniana. Ty, no bo zawsze jak jungluję Mundo, to zawsze po prostu zabijam się w tej jungli. Zawsze tak było do czasu, bo teraz już mniej więcej skminiłem tego Mundo. Trochę lepiej. Ale tak nim nie gram. Kiedyś próbowałem, bo on był naprawdę bardzo silny Mundo przez jakiś czas. Ale dostał nerfy i już jest smutno mu.
A i tam jakiego stary obrazek.
Nie. LOL.
Aha, dobre ulti, sorry.
Dawaj penta, penta, musi być penta.
Dawaj, penta, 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 penta.
A on nie ma many. O, dawaj, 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 dawaj.
Ale siusiak mógłby się dać zabić.
Aaaa. Close one. Nie miał many, nie miał many, widziałem.
Jap. Był um.
Aaaa.
Nie.
No, w sumie.
Dobra, Jolo. O Jezus Maria. Wytyfy Frozen Mallet na talonie, po co?
Dobra.
Patrz, jak tutaj skryjówkę sobie znalazłem.
<laughs>
O, proszę bardzo. Patrz.
Lol, ale najebałeś tego. Mam takie dziwne wrażenie.
Dawaj, wejdź tu ktoś.
What the fuck?
Wejdź tu ich w te krzaki, żeby tu weszli. No Jezus, ale debil brand. Ech.
<laughs> Może grzyb...
Co z tego, że się nie stakują?
<laughs>
W dupie mnie to interesuje. Permaflow.
Dobra, ile mamy spellvampa? Już 72%, może być. I trochę lifesteala. A co? Ała, dostałem na twarz.
Dawaj, dawaj, w grzyba, w grzyba go!
Boom!
Lol, jakiś szalony dzik. O, chodźcie chłopaki!
Ha, ha, ha! Ten grzyb. Dawaj!
No oni nie chcą się ze mną bić.
Ej, w ogóle powinien być taki item.
Pora się wylifestylować, bum. Jaki?
Powinien być taki item ten. No, który tauntuje na aktywie.
Tak, w ogóle może jeszcze daję ci flesza, bo już jest mało, tak jak w docie.
<laughs> No, ale nie. Ale, no nie.
A, chodźcie!
Nie.
Ult dla harasu, no problem. <laughs>
Mocy! Mocy! Adrian!
A, już idę! Już idę, synu.
Bije mnie! Daj mi spellvamp!
LOL! Ach, jeszcze przeżyła. Close one, close one. Ale mamy już nasz kolejny mega ważny item.
Dawaj mi tu Rabadona.
Ej, ja mam przygotowany OP shit build, złożę te wszystkie itemy, ludzie. Plus jeszcze Spirit Visage, żeby się więcej healować. No to będzie... Mam nadzieję, że będzie EQ full HP.
Gunblade. Gunblade.
<laughs>
Wytyfy.
Ej, ale na Mordekaiserze to jest OP, serio.
Dobra. Ale Mordekaj.
Ale nie jesteś Mordekaiserem.
Nie jesteś numerowy. Aha, zabiłem. Grzyby for the win. A lubisz moje grzybki? Lubisz.
To się pyta, czy itemy polecane są dobre, ale nie są dobre.
Parę.
Aczkolwiek Triforce teraz, Triforce jest OP na razie. Nawet na Talonie będzie chyba w miarę okej, chociaż... Nie, dobra, będzie słaby. <laughs> W sensie... Ten Sheen 200% na jego Q brzmi bardzo kusząco. No.
Chociaż.
Ale daje bardzo mało AD, teraz będzie dawał w ogóle 20 AD. Triforce niedługo. Dobra, panie Fiddlesticks.
Ha, ha, ha.
Jesteś moim nowym przyjacielem. Bo mam przy tobie 80%.
Jezus, to ile ty się przy nim... To pół hap... No nie, nie wiem. Nie ogarnię.
No. Hardkorowo, jeszcze nie mamy full builda.
Fiddlestick. A co ty chcesz jeszcze pod spellvamp złożyć?
Dobra, boom! A, za dużo ceceków! A, silence'y!
Chcesz jeszcze na ten spellvamp złożyć?
Jeszcze Spirit Visage i Guncho.
Bunco. Dzik jest dziki! O.
Pento! Kiruj! Kiruj go!
Aaaa! Dobra, nie wygrywajmy tego jeszcze, albo nie przegrywajmy tego jeszcze, tylko chcę, żeby to była jakaś w miarę długa gra. No mocno!
No!
Boom.
To moja pęta!
Nieoficjalna.
No tak bardzo. Jak wiem, tripla i Stick dobra.
Gdybym nie nagrywał, to bym posiedział <laughs> w bazie i poczekał. Ale kurde, no nie, no.
Tak.
<laughs> Jak coś, to się wszystko stakuje.
A nie.
Muszą być różne itemy.
Fajnie jakby się woty stakowały, w sensie, że wiesz, składasz na przykład, nie wiem.
5 wszyscy w teamie.
No.
No nie, double wota się stakuje. I każdy osobny item na spell wam się stakuje, więc mogę złożyć sobie dodatkowo jeszcze nawet ten mały, on będzie się stakował.
Tak. Jop.
Muszą być po prostu różne itemy.
Ten stoi na tym spawnie, a nie. Myślałem, że ty stoisz i czekasz.
Masz unique passive, passive basic attack. Ej, wiesz, że Gunso się stakuje. O, to nad tym sobie pomyślę kiedyś. <laughs> To będzie też dobry troll.
Tak. No ale <laughs> kurde, pod tymi komentarzami z tą twoją serią z trolla, to ludzie piszą AP Garen.
<laughs> No. No wiem, no dobra, to nie na tym do końca miało polegać.
<laughs>
No dobra.
Bo AP Garen nie do końca wygra grę.
No. No to trzeba trollować i wygrać z klasą. Albo po prostu znajdziesz OP shita.
No.
AP Varus, AP Corki.
Właśnie, AP Varus się zalicza do trolla, czy nie?
No właśnie tak. Kiedyś tak, ale teraz już na pewno nie. O, jak ja im sieknę ulta! O! Lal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 a. Ale dobra, tak naprawdę mam mało HP. A!
Dawaj mi spellvamp!
Spell vamp! Spell vamp!
Nie.
Master spell vamp!
Bicie master spellvampy.
Chodźcie! Ja jestem spellvampem i omegą. Mogłem w ogóle tego gówna <laughs> użyć, ale zapomniałem. A to bije po 300 w sumie.
Kończyć, kończyć.
Nie, nie kończcie! <laughs> Fiddlesticks na plecach.
Co się dzieje w ogóle?
Zultował miniony. Boom. Nie.
Dawaj.
Nie, nie kończ. O, inhibitor GG.
Wytyfy.
Zawsze, ale tak zawsze. Inhibitor comeback. Forever. Dobra. Mamy już to. Myślę, czy teraz to składać, bo to niekoniecznie będzie dobry item.
Ej, wytyfy ma Kanari.
Teoretycznie jest spoko. Dobra.
Nieprawda.
<laughs> Nie no, serio.
No, po co, jak możesz sobie złożyć Void Staffa?
No właśnie lepiej chyba Void Staffa, znaczy to zależy, czy idziesz snowballowym buildem w early.
I na dodatek na tą mapę ulepszona maska jest też spoko, bo ciągle ten haras. A GTA 5, jakbym
Pieniążki.
miał konsolę, to ja bym chętnie tutaj zagrał GTA. Auć, auć, auć.
A to jeszcze na PCK nie wyszło?
Na PC ta może będzie za rok, jak dobrze pójdzie.
Aha.
Ej, dobra, denerwują mnie silence i stuny, w sensie... Garen nie zawsze <laughs> silencuje, mam takie dziwne wrażenie.
Chodź tu, chodź tu. Dobra. No jak to?
No właśnie, jak to?
Ja myślałem, że wychodzi ten, teraz. Na kompa też.
Nie. W 2014 roku ma być na kompa. Ale planuję sobie kupić i tak PlayStation 4, bo już mnie to wkurza, że tyle gier było, w które nie zagrałem, a chciałem. A po prostu brak konsoli. Więc kupię sobie, oczywiście nie przy premierze, bo będzie droga, ale jak stanie jest jakiś czas, to bez pośpiechu sobie kupię.
<laughs> 2015.
No, teoretycznie ma wyjść w tym roku, ale nie planuję w tym roku kupić. Zresztą nie będzie jakoś mega dużo gier, więc nie będę miał spiny, żeby kupować to jakoś szybko. Dobra, oni mają sporo Magic Resów.
Kupujesz tego Asasina?
O, shit. Nie wiem. Lolzonia. O, nom, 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 gincie. Nie, nie silensujcie mnie. Wieśniaki. Boom. Wreszcie strzeliłem z pistolecika. Boom.
Gówno, nikt nie ucieka przede mną.
Nie fajnie się gra aramy z widzami, bo mnie zawsze fokusują. Czy to na live'ie, czy nie live'ie.
Dawaj mi spell vamp.
Auć.
Wat.
Ej, oni zaczynają się właśnie takie teamfighty, gdzie Sejuani wszystkich kosi.
No, lecieć ich.
No.
Nie no, idziemy kończyć. A nie, nie kończcie, nie kończcie. Ty butów nie masz, człowieku.
<laughs> Ale ja nie potrzebuję busów. <laughs> Ja potrzebuję wszystkich niszczyć.
Fajnie jakby były buty na spell.
<laughs> Ej, syneczku, już jest 92%.
Ha. Report Talon.
Nie no, tak szczerze to wypadałoby, żebym siedział gdzieś z tyłu. Ale ja tutaj zawsze troluję i biegam do przodu. Tak żebym mógł nie dostać milion ceceków na japę, to byłoby spoko. Od tego Garena szczególnie.
Silence. I kill you. A dobra, w ogóle tutaj niewiele nas jest.
Ile wod się stakuje? Dwie.
Tylko dwie. Bo może być twoja wota i kogoś z okolicy.
Oms. Ale jej normalnie.
Dobra, będę w nich strzelał.
Ale hejter.
Boom! Pistolecik. Boom! Ultima. A teraz, kurde, gincie leszcze. Boom, double kill.
Fokusaż, fokusaż.
Hono tu, poczekaj na mnie, Garen! O, ty niedobry człowieku.
Czar.
Now and forever.
Ej, wy budzicie bijecie.
<laughs> No bo to jest Garen, to jest grubas.
Mafia.
No spokojnie, on nam też niewiele robi. <laughs> That spell vamp so good. Boom, full HP.
Dać, kończyć. Co sądzisz na temat pornografii dla młodzieży?
Zawsze spoko.
On czemu?
A, nie zdążyłem zabić, so close.
Nie, też myślał, że ma taki spell vamp, że przeszedł.
<laughs> Nie no, ja chciałem się wrócić. Dobra, pora na mój ostatni item. Ginso.
Aha. Daj.
On na tym zarabia. What?
Warto. Ja znów cię zabiję. Jakie flejmy to lecą w ogóle, co?
Uuu, nieładnie.
Ja pobrał się.
<laughs> O, jak uroczo. Dobra. Let's go, let's go.
Bardzo nieładnie z waszej strony.
Właśnie, 110 spellvampa. Dziękuję, dziękuję. A skąd mam aż tyle tego? Jeszcze brakuje mi, żeby będę miał 120, a gdybym się lepiej ogarnął, to bym miał masterki.
Ja tam bym chciał, żeby przywrócili Elo.
Flashuj, fiddle! No, to nie był może najlepszy ult.
Co z tego? Morfy. Fajnie by było, jakby przywrócili ten Elo.
No, ja też nie jestem przekonany co do dywizji siedzenia w piątej dywizji, w sensie, wiesz, platyna 5, gold 5, srebro.
No. I patrz, na przykład, nawet jak, bo teraz są te zasrane boosty, nie?
No.
I nawet jak ten, no on sobie kupi to boostowanie, to może z tego spaść. Ale na przykład kupi sobie kurwa platynę 5 i chuj.
No dlatego w sumie spoko byłoby.
Jeszcze to jest, mi się jeszcze nie podoba, niektórzy ludzie mają przejebane, bo dostają minus 20, a za wina 5. I to jest masakra.
No, no, no.
To...
Ale to jest MMR.
No. To jest tragedia.
No kończ to, Jezu!
Yes! Teoretycznie chciałbym jeszcze Ginsa złożyć, więc...
Nie.
<laughs>
Kończ, no nie skończę tego.
Ja tu jeszcze sobie trochę po farmie.
Dobra, GG.
No, Pekę, Brand w ogóle GG. GG, we win.
Ultra 3.
Dobra, także to było na tyle. My się widzimy w następnych odcinkach. Na razie, ludzie.
Siemka.